Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dobrze, moi drodzy, zobaczymy sobie, co ta osoba myśli o Tobie. Dobrze? Co ta osoba myśli o Tobie? I będą do wyboru dwie talie. Momencik, bo mi spadła karta. Dobrze. Dwie talie do wyboru. 1 i 2. Co ta osoba myśli o Tobie? Co on czy ona myśli o Tobie? Dobrze. Koło roku i złoty tarot. Dobrze. I patrzymy sobie. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Co ta osoba myśli o Tobie? Karty pokazują, że odbiera Ciebie bardzo mocno pozytywnie. Tutaj też mam taką wiadomość, że gdzieś rodzi się w tym kimś taka chęć, potrzeba skomunikowania się z Tobą po to, żeby o czymś porozmawiać, po to, żeby coś Ci powiedzieć, coś Ci wyjaśnić, ale mi się tutaj pokazuje taka sytuacja, że na ten moment gdzieś jakieś trudne myśli są w kimś z Was. Ktoś z Was wychodzi z założenia, że nie zasługuje na tą drugą stronę, że z tego nic nie będzie. Tutaj też mi się pokazuje taka sytuacja mówiąca o tym, że ktoś tutaj może mieć poranione serce, bo gdzieś jeszcze żyje przeszłością, gdzieś jeszcze czegoś nie unormował, nie uleczył, nie wyleczył, nie uwolnił. Tutaj też jest taka informacja płynąca dla Was, gdzie karty informują o tym, że między Wami doszło do jakiegoś rozczarowania i tutaj naprawdę potrzebna jest rozmowa, ale na ten moment karty mi pokazują, że taka potrzeba w tym kimś jest i ten ktoś bardzo mocno Ciebie pozytywnie odbiera, ale nie widzę działania. Nie widzę działania na ten moment ze strony tego kogoś, widzę taką bardziej bierność. Ten ktoś uważa Ciebie za bardzo fajną, atrakcyjną osobę, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Ten ktoś myśli o Tobie w bardzo pozytywny sposób, uważa, że masz to coś w sobie, co przyciąga płeć przeciwną, że masz dużo takich darów i talentów w sobie, że jesteś osobą bardzo pozytywną, empatyczną, ale w obecnych schematach, w jakich funkcjonujecie, coś jest niepouwalniane, coś jest nieprzepracowane, jak w jakiś sposób siebie nie rozumiecie, to nie funkcjonuje tak, jak być powinno. I karty pokazują, że ten ktoś chce kontaktu, chce rozmowy, chce Ci o czymś powiedzieć, ale na ten moment gdzieś tutaj Obawia się, że nie zostanie to zrozumiane tak, jak być powinno, że gdzieś tutaj jakieś obawy są w tym kimś, że nie zrozumiesz tej osoby, że wyciągniesz niewłaściwe wnioski. Tak się tutaj pokazuje. Dokładnie. Dopytamy sobie jeszcze, co ten ktoś myśli o Tobie. Tak jak powiedziałam, gdzieś jest ta potrzeba porozmawiania o czymś ważnym, ale jest też takie zatrzymanie w tym kimś. Jednak te ego, ta wewnętrzna jakaś tam buńczuczność, no jest przewyższa. No i też karty pokazują, że jesteście na jakimś etapie, w jakimś cyklu. To jest jakiś taki etap, gdzie to będzie tak naprawdę od Was zależeć, w jakim to kierunku pójdzie, czy to się rozproszy, zakończy, czy dacie sobie kolejną szansę, czy poprzez zmianę schematów działania na tej zasadzie, bo ogólnie naprawdę nie jest źle. Ogólnie karty pokazują, że jakieś tutaj uczucie jest, ale tu jest dużo nieporozumień. Tutaj też ktoś mógł namieszać, ktoś w Waszym otoczeniu mógł coś spowodować, jakąś sytuację stworzyć, tak? Tutaj też są jakieś takie podejrzenia, tutaj też jest dużo jakiejś złości i tu by trzeba było sobie po prostu szczerze porozmawiać. I no tak, jakieś tutaj planowanie i chęć działania jest, ale co z tego wyniknie? Karty pokazują, że na ten moment gdzieś jest ta energia zatrzymana. Pozdrawiam serdecznie. Co ta osoba myśli o Tobie? Pomyśl sobie o tej osobie i zobaczymy. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, czyli nie musi pasować, ale może. Co tutaj się pokazuje? No widzisz, <laughs> być może zastanawiałeś, czy zastanawiałeś się nad wyborem jedynki. To jest bardzo podobny przekaz, bo i w jedynce tak było i tutaj jest naprawdę podobna informacja płynie z kart, mówiąca o tym, że ten ktoś chce kontaktu z Tobą. Ten ktoś chce do Ciebie napisać, bądź zadzwonić, bądź umówić się na konkretne spotkanie. I karty pokazują, że tutaj przede wszystkim ten ktoś chce coś wyjaśnić, szczerze porozmawiać, coś wyjaśnić. Tutaj karty mi pokazują, że tutaj jakaś się historia wytworzyła z tak zwaną osobą w tle. Być może jakaś zdrada, być może jakieś pomówienie na temat zdrady, być może ktoś gdzieś kogoś z Was zobaczył, tak zwana osoba postronna, z otoczenia, z towarzystwa, czy z rodziny, etc. Ktoś zobaczył w jakiejś dwuznacznej sytuacji i albo ten ktoś chce się przed tym z tego wytłumaczyć przed Tobą, albo ten ktoś oczekuje z Twojej strony wytłumaczenia, tak? Karty mi pokazują, że tutaj no, otoczenie namieszało dość mocno, ktoś z otoczenia, tutaj ktoś wbił nóż w te plecy, ktoś tak jakby Was rozdzielił jakimś słowem, jakimś pomówieniem i tak dalej. Być może faktycznie tu jakaś fizyczna zdrada była gdzieś w tle, no ale karty pokazują, że ten ktoś co myśli o Tobie. Przede wszystkim chce z Tobą się skontaktować, chce porozmawiać, chce albo wyjaśnić, albo chce otrzymać wyjaśnienie. Tutaj jest powrót do tego wydarzenia, tutaj jest powrót do tej tak zwanej historii przeszłości, bo to, co się wydarzyło chociażby już godzinę temu, czy wczoraj, to już jest przeszłością, historią, tak? I tutaj karty pokazują, że jeżeli gdzieś zależy Wam na tym wszystkim, to karty pokazują, trzeba będzie do tego bolesnego wydarzenia powrócić, porozmawiać, wyjaśnić sobie, oprzeć się o argumenty, wysłuchać i ruszyć naprzód, bo karty pokazują, że ten ktoś uważa, że jednak jesteście tak jakby sobie, to są myśli tego kogoś, podkreślam, jesteście tak jakby sobie przeznaczeni, jesteś dla tego kogoś bardzo ważna czy ważny, ten ktoś chce budować związek i relacje, ten ktoś chce przepracować te trudne wydarzenia, ten ktoś chce wyjaśnienia, ten ktoś chce oczyszczenia, ten ktoś chce bardzo mocno uwolnienia, karty pokazują. Ten ktoś chce powrócić na moment do tego ciężkiego wydarzenia, po to, żeby z podniesioną głową, z dumą i z takim wewnętrznym gdzieś tam spokojem po prostu podjąć decyzję, co dalej. Karty pokazują, co dalej, bo tutaj faktycznie jest jakieś tutaj, są tutaj jakieś romanse, zdrady, flirty gdzieś w tle, to powoduje pewnego rodzaju dyskomfort, są tutaj jakieś ukryte motywy, działania w tak zwanych półprawdach. I żeby tutaj cokolwiek z tego wynikło fajnego, to karty pokazują, że tu by trzeba było naprawdę przejąć inicjatywę i zacząć w tym kierunku coś działać, naprawiać, bo sukces pozorny w jakimś tam stopniu jest między Wami możliwy, jeżeli gdzieś teraz jest to w jakichś trudnościach. No właśnie, jest tutaj kobieta z wężem, czyli tutaj, no jest tutaj coś na rzeczy, ktoś coś namieszał, ale jest między Wami możliwy nowy początek albo poprawa sytuacji i relacji. Tylko tutaj nie można egoistycznie, narcystycznie podchodzić do całej tej relacji, bo jesteście dla siebie lustrzanym odbiciem. Czyli, moi drodzy, jeżeli jesteście na tym kanale, słuchacie mnie często, to ja to często powtarzam, jak działa lustro, tak? Czyli Twoje emocje, Twoje trudne myśli, Twoje trudne zachowania gdzieś są odzwierciedlane poprzez tą osobę, tak? Czyli jeżeli Ty widzisz w tym kimś i coś Ci się nie podoba bardzo mocno, to tak naprawdę jest to w Tobie gdzieś zakorzenione do przepracowania. Nie unikam, że ktoś jest tym wszystkim zmęczony, sfrustrowany, że ma już tego wszystkiego dość. Gdzieś tutaj te serce jest troszeczkę zranione, takie trudne myśli gdzieś pojawiały się, ach, to jednak toksyczna relacja, kolejny raz gdzieś dopadła mnie toksyczna relacja, ale karty pokazują, że tutaj jest możliwy jakiś nowy początek. Ten ktoś bardzo myśli o tym, bardzo tego chce. Chce rozmowy, chce wyjaśnienia. O, widzicie? Jest tutaj, no, wiecie co? To jest niemożliwe. Ja jeszcze raz zbiorę karty, bo ja je oczyściłam nad ogniem, ja je przetasowałam i pokazały się te same karty, co w jedyneczce. Identyczne. Identyczne, więc może jesteś osobą, która wysłuchała i jedynki, i dwójki. Jest tu możliwy nowy początek, ale gdzieś jest tutaj planowanie i działanie, ale karty pokazują, że może to gdzieś wejść w jakąś taką stagnację, za momentem zatrzymanie. I jeszcze sobie, patrzcie, jeszcze raz tutaj przetasuję i jeszcze raz rozłożę te karty. No tutaj już jest inny przekaz. Tu już jest taki przekaz, że być może Ty jesteś osobą, która wychodzi z założenia, dobra, odpuszczam sobie, idę w nowe, ale z drugiej strony informacja jest taka, ale ja nie do końca wiem wszystko, tu takie jest ukryte, zakryte, pogmatwane i być może warto by było dać sobie no, jeszcze raz jakąś taką szansę, możliwość, chociaż wyjaśnić to, co zaistniało. Taki tutaj jest, moi drodzy, przekaz dla Was. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeszcze raz podkreślam, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne.